Cześć, witaj serdecznie. Co ja tutaj mam? Słuchawki. Mogę je mieć zawsze wtedy, gdy jadę gdzieś pociągiem, na przykład do szkoły czy do pracy, autobusem, czy gdy wykonuję jakąś czynność domową, która nie wymaga ode mnie sto procent uwagi. Na przykład jestem grafikiem komputerowym, czy piszę sobie jakieś teksty, mogę coś tam w tle odsłuchiwać. I to jest doskonała sprawa, żeby wykorzystać ten jakby dodatkowy czas na to, żeby troszeczkę się pouczyć angielskiego. Czy to w ogóle jest najlepsza metoda? Można robić tylko to, tylko słuchać i dzięki temu nauczyć się angielskiego? No oczywiście nie. Jest to znów jakaś mała cegiełka do całego Twojego procesu nauki angielskiego, bo jak wiesz, składa się na to mnóstwo rzeczy. Mówienie, słuchanie, rozmowa z ludźmi ogólnie, oglądanie różnych rzeczy, czytanie i wiele innych procesów też nawet takich mniej świadomych. Ale dziś pokażę Ci, że z tej konkretnej rzeczy, metody można korzystać i warto korzystać, a to będzie miało duże przełożenie na Twój angielski. Pokażę Ci też miejsca, w których możesz znaleźć takie nagrania do odsłuchiwania, których możesz słuchać na dobrą sprawę na swoim telefonie. A zatem zrób sobie teraz taki mały rachunek sumienia i zastanów się, ile w ciągu dnia możesz poświęcić czasu, godzin, minut na naukę angielskiego, bo każdy z nas jest zajęty, zaganiany. No angielskiego trzeba by się uczyć tak z godzinę dziennie, to powiesz, nie ma mowy, godzina dziennie odpada, bo mam pracę, dzieci, rodzinę i tak dalej. Ale gdy się zastanowisz, to jest wiele takich czynności, jak wspomniałem na początku, które można dodatkowo wykorzystać na angielski. Po pierwsze, czy podróżujesz, czy jeździsz do pracy w tę i z powrotem, czy zajmuje Ci to dziesięć, piętnaście, może pół godziny. W tym czasie, niekoniecznie na słuchawkach, ale jak najbardziej w swoim odtwarzaczu, czy po prostu na telefonie, na głośniku możesz odsłuchiwać nagrań, które możesz powtarzać, które możesz gdzieś tam analizować, tak mniej więcej jak rozmawia się z jakimś pasażerem, który z nami podróżuje. Prawdopodobnie też jesz posiłki. Śniadanie, kolacja. Często w takich momentach jesteśmy sami, czytamy jakąś gazetę, przeglądamy Facebooka, czy robimy coś, co nie przełoży się na nasz angielski. Można by to lekko zamienić i w tym momencie nawet jakiś cztero-pięciominutowy filmik, materiał M P trzy sobie przesłuchać i przeanalizować. A być może uprawiasz jakąś aktywność sportową, biegasz, chodzisz na spacery z psem, czy chodzisz na siłownię. To też jest doskonały moment na to, żeby wyposażyć się w słuchawki i żeby sobie odsłuchiwać nagrań właśnie anglojęzycznych. Oczywiście dostosowanych do poziomu, bo łatwo jest się zrazić. Być może już teraz nawet palisz się do tego, żeby pominąć to nagranie i żeby znaleźć coś dla siebie, odsłuchiwać jakieś nagranie M P trzy i za chwilę stwierdzić, że to jest jeszcze nie ten poziom, nie ten moment, że to jest za trudne, że nic z tego nie rozumiesz, że to jest dla ciebie nudne. Pokażę Ci dziś, jak dostosować takie rzeczy dla siebie. I wracając do tych wszystkich czynności, które tutaj przed chwilą sugerowałem, może się okazać, że wygospodarujesz bez większych problemów trzydzieści minut, a trzydzieści minut na angielski dziennie to jest naprawdę sporo. Na tę konkretną aktywność, czyli słuchanie, powtarzanie, ewentualnie imitowanie tych angielskich słówek i zwrotów, to jest naprawdę dużo. To może zanim powiem, czego warto się uczyć, powiem, czego moim zdaniem nie warto się uczyć. Na YouTubie znajdziesz mnóstwo materiałów, powiedziałbym, złych. Czyli zestawy jakichś tam pięciuset słówek, tysiąca słówek, które działają na takiej zasadzie. Słówko, tłumaczenie, słówko, tłumaczenie, czyli na przykład black, czarny, albo nice, miły i tak dalej. Jednak wierz mi na słowo, że jest to prawdopodobnie najgorsze rozwiązanie, które w najlepszym wypadku pozwoli Ci się nauczyć tak wykuć na pamięć mm, słówek, których nie będziesz w stanie wykorzystać w rozmowie, bo one będą miały jakieś tam znaczenie abstrakcyjne i to bardzo, bardzo słabo się przełoży na Twój ogólny angielski. Do tego często te słówka są czytane, wypowiadane przez nie-native speakerów, czyli na przykład przez Polaków. I oczywiście jest wielu Polaków, którzy świetnie mówią po angielsku, jednak zachęcałbym Cię do tego, żeby mimo wszystko odsłuchiwać nagrań, tych docelowych już ostatecznych, które są wypowiadane, nagrywane przez native speakera. Dlaczego? Ponieważ odsłuchując nagrań stworzonych przez osoby nieanglojęzyczne, zawsze będzie to nieco inna wymowa i nieco inny akcent. I możesz faktycznie nauczyć się to wypowiadać, będziesz to poprawnie wypowiadać, każdy cię zrozumie, natomiast będziesz mieć problemy z słuchaniem ludzi. Dlatego moim zdaniem bardzo ważne jest, żeby właśnie uczyć się już od samego początku tej poprawnej wymowy. Bo o ile słówko black jest proste do wypowiedzenia, black, czarny, black, możesz powiedzieć black, black, ok, to zostanie zrozumiałe. O ile słówko nice, miły, jest proste, zrozumiałe, ty możesz to powtórzyć, nice, o tyle zobacz, jak wygląda to w zwrocie. Ja oczywiście teraz będę starał się imitować jakąś wymowę. Nice to meet you, nice to meet you.
Nice to meet you too.
Widzisz, to brzmi jak jedno słowo. Nice to meet you. Osoba początkująca, nawet znając podstawowe słowa, czyli nice, miły, meet, poznawać i to, czyli jakby taki łącznik tych dwóch słówek, nice to meet you, może tego nie wyłapać w tekście. Oczywiście na początku jest to zrozumiałe, że będziesz mieć z tym problemy, ale gdy nauczysz się takiego zlepku zwrotu nice to meet you, czy też Brytyjczyk z jakimś akcentem wypowie nice to meet you, nice to meet you, widzisz, brzmi to jeszcze inaczej, no to wtedy możesz być zaskoczony czy zaskoczona w rozmowie. Natomiast odsłuchując native speakerów, czyli Brytyjczyków, Amerykanów, Kanadyjczyków i tak dalej, wtedy uzupełniasz swoją pulę angielskiego, słyszysz, jak to brzmi w oryginale, tak by można to powiedzieć. W takim razie jak znaleźć takie materiały? Jak znaleźć coś, co można odsłuchiwać? Z pomocą przychodzi jak zwykle portal YouTube, z którego pewnie korzystasz. Ja tutaj wrzucę Ci taki screen z tego, jak ja to wyszukuję. Załóżmy, że jesteś na poziomie początkującym, zatem warto zapamiętać coś takiego jak A jeden. Jesteś osobą, która uczy się angielskiego od zera. A jeden to jest poziom dla Ciebie, czyli poziom totalnie początkujący. Zatem mamy to słówko A jeden i wpisujemy sobie coś takiego w wyszukiwarce YouTube'a jak A jeden I tutaj masz dodatkowo taką pulę słówek, którą warto zapamiętać. Na przykład listening, czyli można to przetłumaczyć jako słuchanka. Ja tutaj dorzucę te słówka, czy też jeszcze innych kilka propozycji, ale spróbujmy z tym listening. No i dodatkowo warto dorzucić English. Gdy klikniemy wyszukanie, znajdzie nam wiele materiałów. Tutaj widzę na pierwszej stronie jest materiał, który ma trzy godziny szesnaście minut. O ile jedziemy na jakąś bardzo długą podróż, możemy sobie to wrzucić i niech nam sobie to w tle gra. Natomiast często będzie tak, że my będziemy mieli ten czas ograniczony, że będzie to pięć minut, dziesięć. Wtedy z pomocą przychodzi nam filtr. Klikamy filtr i zobacz, tutaj jest kilka fajnych możliwości. Możesz dodatkowo wybrać sobie, żeby to były krótkie nagrania poniżej czterech minut i dodatkowo możesz też ponownie kliknąć filtr i wybrać napisy. To też jest fajna, przydatna rzecz. Czyli mamy angielski, mamy krótki materiał, mamy poziom A jeden i do tego mamy jeszcze napisy. I weźmy tutaj jakąś pierwszą, lepszą propozycję. Talking about your family. I weźmy gdzieś w połowie. Mamy do odsłuchiwania jakieś dialogi i do tego wszystkiego mamy też napisy, czyli wszystkiego, czego nie zrozumiemy, możemy sobie gdzieś wynotować, później to przewałkować, tak jak uczę wałkowania zawsze na naszych poniedziałkowych live'ach i wtedy będzie nam to łatwiej przyswoić. Zatem to jest propozycja dla Ciebie, warto to wdrożyć. Jeśli chcesz jeszcze więcej skoncentrować się na angielskim, poświęcić na to nieco więcej czasu, to koniecznie wpadnij na poniedziałkowe live'y. Co poniedziałek o godzinie dwudziestej na moim fanpage'u Enlinado robimy sobie właśnie takie lekcje, takie spotkania, na których ja jestem moderatorem i zachęcam do ćwiczeń, zachęcam do udzielania się tam. W opisie znajdziesz dokładnie, jak krok po kroku się zapisać za darmo na takie spotkania. Oczywiście, jeśli podoba Ci się taka koncepcja nauki za pomocą osłuchiwania się, za pomocą właśnie dialogów, czy różnych scenek, czy zwrotów ogólnie, polecam też sprawdzić Ci mój kurs Enlinado pięćset plus zwrotów, który jest właśnie oparty o zwroty. Ja to wszystko rozbijam na czynniki pierwsze, a Ty do tego dostajesz zeszyt ćwiczeń, a także właśnie wspomniane nagrania z native speakerami, którzy wypowiadają każdy ten zwrot, który tam jest poruszony. I też w opisie znajdziesz nieco więcej na ten temat. Można zobaczyć też darmową próbkę, jak to wygląda. Pozdrawiam serdecznie. A, no i też zobacz inne moje materiały. Koniecznie kliknij przycisk subskrypcji, wtedy dowiesz się o kolejnych filmikach, w których mam zamiar Cię zmotywować do angielskiego. Cześć!